Witam wszystkich bardzo serdecznie w meczu numer 3 finału Intel Extreme Masters, który odbył się w Hanowerze chyba w dniu wczorajszym, a dzień wczorajszy to był 5 marca 2011 roku. Tego też dnia odbył się trzeci finał turnieju EmStarcraft dla widzów, ale o tym kiedy indziej. Przedstawmy naszych zawodników, jeżeli dopiero zaczynacie oglądać relacje. U dołu po lewej stronie niebieski protoss, u góry po prawej stronie czerwony zerg. Dwóch graczy z Korei, Moon oraz Ace. Ace naprawdę bardzo mocny gracz, widziałem parę jego gier, nagrałem też je, szczególnie jak grał z Idrą. Tak, chyba wszystkie jego mecze półfinałowe z Idrą nagrałem. Naprawdę bardzo fajnie tam rozgrywał to wszystko. Nie pamiętam, jakim wynikiem to się skończyło, ale wiem, że ten finał jest do 3 wygranych, czyli best of 5, a my aktualnie mamy 1-1. Pierwszy mecz wygrał Moon, gdyż Ace podjął złą decyzję, w złe jednostki poszedł w Stalkery z Blinkiem, a Moon miał dużo, dużo, dużo zerlingów. W meczu numer 2 nie wyszło tym razem Moonowi, gdyż Ace bardzo fajnie zrobił wall-ina, poszedł w jednostki latające, a Moon bardzo mocno uparcie próbował się dostać do środka bazy przeciwnika, używając Nydus Worma. Nie wyszło to zbyt dobrze. Na tej mapie zwykle Zerg zaczyna od wczesnej ekspansji, bo jest to bardzo łatwe do zabezpieczenia z tego względu, że jest długi dystans do przebiegnięcia, to raz, a dwa, dobrze ustawione spine crawlery zabezpieczają nam mapę, zabezpieczają wejście do ekspansji, zabezpieczają nam wejście z ekspansji do map, do jakiej mapy? Co ja gędzę? Nie do mapy, a do bazy naszej oczywiście, do naszej bazy. Jak widzimy, Ace będzie robił podobne otwarcie jak ostatnio, stawiając wall-ina. Ja też to bardzo często na tej mapie robiłem, grając przeciwko Zergowi, chociaż przez długi czas, powiem szczerze, miałem ją wyłączoną z map poola, nie chciałem na niej grać, bo była niewdzięczna, szczególnie przeciwko Terranowi, który jak rozwalił te kamienie, to było ciężko po prostu zrobić force fielda i marudery się wbijały bardzo szybko nam do bazy. Jest już ekspansja ze strony Ace'a. Otwarcie z Moona jest trzeci raz już identyczne, dokładnie tak samo to wyglądało. Przy 17 była królowa, są zerlingi, jest Metabolic Boost, więc on zaczyna wszystko tak samo. I tym razem chyba uda mu się ukatrupić Proba też, czy też nie. W ostatnim meczu na pewno udało mu się Proba zabić, jestem tego w 100% pewny. Nie będziemy jednak mieli chyba totalnego wall-ina ze strony Ace'a, z tego co patrzę. Nie chcę tego robić. Woli wychodzić górą normalnie z bazy niż dołem, bo bardzo często protosi robili tutaj całkowitego wall-ina, Po czym rozwalali kamienie i wychodzili nimi. To było ryzykowne z tego względu, że by zablokować tą rampę potrzebne były dwa force fieldy, a tutaj Probe bardzo bohatersko jeszcze walczy, próbuje zobaczyć, co się dzieje, zobaczy Ace timing, zobaczy czas i dowie się, że jego przeciwnik nie ma jeszcze ekspansji. Będzie chciała królowa tutaj zatrzymać go i udało się, zatrzymała. Roach Warren jest w drodze, czyli o wiele szybciej Moon pójdzie teraz w Roache niż ostatnim razem. Ostatnim razem poszedł w Roache dopiero około 50 minuty, kiedy miał już dwie ekspansje, w tym jedna była w złocie. I po prostu zjadł Protossa, który zamknął się u siebie w bazie, bo nie miał innego wyjścia, bo jego po prostu Blink Stalkery nie zaatakowały. Jest jednak już całkowity wall-in, składa się z Cybernetic Core i powiem szczerze, ten wall-in jest dosyć ciekawy, bo ja to zwykle robiłem troszeczkę tutaj bliżej, w tym miejscu, że dwa budynki, jeśli się nie mylę, wystarczały, więc zastanawiam się, dlaczego on jest taki cofnięty. Są dwa działa, żeby tutaj bronił, jest trzecie działo. Owszem, te trzecie działo będzie też bronić w pewien sposób Nexusa, gdyby miały być jednostki latające pokroju mutalisków. Widzimy, że jest Stargate, zaczyna, więc Ace w taki sam sposób tak naprawdę on robi, też ma identyczne otwarcie, czyli Forge, a w międzyczasie powiem Wam tyle, że kamienie na dole są rozwalane i nie ma niczego, co by było w stanie te kamienie powstrzymać, te zerlingi przed jedzeniem tych kamieni. One nie powinny tego robić, na ich ząbki to jest bardzo niedobre. Za sekundę, za dwie, a dokładnie za jakieś 12 sekund kamienie zostaną rozwalone i wtedy wpadnie zerg z zerlingami oraz roachami. To jest zawsze niebezpieczeństwo w takiej sytuacji, że właśnie kamienie są rozwalone i już musi uciekać niestety Ace, bo wie, że ekspansja na dole padła. Będzie chciał tymi roachami zaatakować? Nie, nie wydaje mi się, gdyż będą one atakowane przez działa, nie będzie chciał ryzykować. Dobry force field, bardzo nawet dobry, ale niestety zatrzymał też jednego proba. No cóż, pożegnajmy się z tą ekspansją, bo ona zaraz padnie, ale musi uważać Moon, bo właśnie wleciały Void Ray, które trochę tutaj niedobrego zrobią. Bardzo mądrze trzymany pylon daleko, żeby ciężko go było rozwalić i chyba uda się uratować te działo. Na to by wyglądało. Będzie teraz Moon wzywał swoje jednostki, które będą dołem przychodzić, no ale nie może też ryzykować straty wszystkich roachi, gdyż Void Ray no wszystkie je rozwali. Będzie jeszcze Ace bronił swojej bazy, nie ekspansji, a aktualnie zamyka się tutaj u siebie. Coś tu sentry chce porobić, no nawet troszeczkę jest w stanie poatakować, ale jak widzimy, Cybernetic Core może paść bardzo szybko, tym bardziej no właśnie te działo jest potrzebne i ono pomoże.
Jeśli się nie mylę, w każdym razie, że pomoże. Zobaczmy na dole Nexus, no jeszcze nie zniszczony, 9 jednostek zabitych. Próbuje się tutaj bronić w jakiś sposób Ace, stawia dużo dział, ale tylko pojedynczy pylon. Jak ten pylon zostanie rozwalony, to będzie po zabawie. Wejście już jest otwarte, zaprasza ono zerlingi do wbiegnięcia, a w międzyczasie zerlingi biegną dołem. Widzimy, że Moon nie ma jeszcze, nie ma lair, nie stawia lair. Większość zawodników by stawiało lair jak najszybciej, on za to stawia szybką, no szybką, stawia ekspansję zamiast ledge'a. No dla mnie to jest dziwne. Ja bym grając zergiem był przerażony, jakbym widział Void Raya, bym może nie tyle wycofał się z ataku, co bym po prostu no, chciał jak najszybciej mieć jednostki, które byłyby w stanie mnie obronić przed tym wszystkim. Tak sobie jednak myślę w tym momencie, że gdybym to właśnie ja tak zrobił, bym uciekł jak najszybciej tymi swoimi jednostkami, żeby je chronić i postawić lair. Sprawa jest prosta, te Void Raye od razu poleciałyby mi do bazy i się zaczęły z moją jednostkami <laughs> zabawiać. Tak też właśnie one robią, doszły do wniosku, że nie ma co tutaj próbować, czuję się dosyć dobrze zabezpieczonym z taką ilością dział. No, jest tylko jeden pylon tutaj zabezpieczający, tu jest drugi, więc może nie będzie tak źle. I Void Raye dobierają się, patrzcie do czego, to jest bardzo ważne. Przede wszystkim rozwalamy, jeżeli możemy, jakieś overlordy, żeby przyblokować przeciwnika. Dwie królowe są, ale pamiętajmy o tym, że Void Raye były naładowane. To jest bardzo ważne. Jest Feniks i bardzo dobrze w ostatniej chwili on podleciał. Zatrzyma tutaj jedną królową, ta padła i wygląda na to, że Ace powolutku dochodzi tutaj do siebie. Nie widzę żadnych spore crawlerów, nic nie ma, nie wydaje mi się, aby obronił się w tej sytuacji Moon. Bardzo dobra zagrywka ze strony Ace'a, kolejne dwa Feniksy i żegnamy reklamy, żegnamy Overlordy. Przeciwnik jest przyblokowany już teraz totalnie, nie wydaje mi się, aby był w stanie cokolwiek zrobić. Jest Evolution Chamber, jedyna odpowiedź, którą może zrobić Moon, jak najwięcej tych Spore Crawlerów postawić, ale nie wiem, czy to cokolwiek da. Kolejny Feniks podleciał, mógł podnieść na siłę tą królową, ale nie, my rozwalamy, a tu druga królowa jest. Trzeba dobrać się tutaj do jednostek albo do Spore Crawlerów, albo do właśnie jest, zaraz oberwie, albo do dronków. Dronki próbują uciec na dole, zapewne będzie rozstawione. Nie, Moon się poddaje, good game, tak więc 2-1 dla Ace'a. No, trzeba przyznać, że dobrze to rozegrał po tym, jak Zerg wpadł mu do bazy, nie przeraził się, nie poddał, po prostu przerzucił swoje dronki, swoje proby do ekspansji i na jednej bazie jechał. Przeciwnik miał tu jeszcze trochę zerlingów, miał parę roachy, ale to i tak mu nic nie dało. Mecz numer 3 się już kończy, a ja zapraszam, abyście obejrzeli mecz numer 4.